Siema, siema, tutaj Torii, witam was w Halloween, bo dzisiaj mamy Halloween. Dlatego postanowiłem, że w tym filmie przetestujemy sobie wszystkie nowe skiny z aktualizacji 0.60, między innymi tego, który się zlagował, ale dobra, już się odlagował. No i kilka innych bardzo ciekawych i śmiesznych skinów, mamy wszystkie odblokowane, więc będzie się działo. Oprócz tego spróbujemy nauczyć się trików na nowej mapce Don't Be Jelly, na której grałem tylko parę razy w poprzednim filmie, więc dzisiaj spróbujemy ją trochę lepiej opanować. Zanim do tego przejdę, na początek widzowie napiszcie mi w komentarzu, kogo byście woleli, żebym wziął. Czy na przykład tego oto kosmitę, czy może tego oto śmiesznego, nie wiem jak go nazywać, loda po prostu, albo kawę? <laughs> No bo to jest ewidentnie szklanka z kawą. Ja chyba wezmę jego, napiszcie, kogo wy byście wybrali. I myślę, że kroki, które możemy wziąć, nie, tych nie będę brał, bo to też są nowe z tej aktualizacji, a one zbytnio nie pasują. Weźmiemy sobie te liście, musimy je przetestować i one są spoko akurat do tej kawy. A ja daję wam kolejną szansę na wygranie właśnie 1200 gemów w Stumble Guys. Jeśli chcecie je wygrać, to trzeba dobić pod tym odcinkiem 1000 łapek w górę. Ostatnio nam się nie udało, brakło bardzo mało, więc jak teraz nam się uda, to po prostu wam je rozdam, więc lajkujcie. Oprócz tego zostawcie też suba na moim kanale po więcej odcinków ze Stumble Guysa, bo trzeba i lajkować, i subskrybować, jeśli chcecie wygrać właśnie 1200 gemów. A no i oczywiście jeszcze napiszcie w komentarzu wasz nick ze Stumble Guysa, to jest bardzo ważne, no i bez tego nie będziecie mogli wygrać, ale spoko, my już tutaj sobie zaczynamy giereczkę. Patrzcie, jaki mam nick, Torii Beta Pro. <laughs> Jestem pro playerem. Tu można zrobić od razu trika? Nie, chyba nie można tam przeskoczyć. Chciałem sprawdzić właśnie taki jeden trik, ale i tak tutaj się chyba opłaca wskoczyć i możecie teraz jakoś boczkiem? Nie, dobra, to nie był opłacalny trik. Jak ja przez to odpadnę, to będę zły na siebie. Lecę na razie normalnie, muszę dogonić moich rywali. Ale piękny jest ten skin, jak widzicie. Mega mi się on podoba. Okej, jeszcze tutaj trzeba spaść idealnie i szukamy jakichś trików. A i nie wiem, jakie mogę zrobić. Tutaj się spróbuję odbić na nią. Ej, ona mnie poraziła. Nie da się na niej odbić? Myślałem, że jak na nią wskoczę, to wtedy mnie tak jakoś odbije. Tu są jakieś też jakieś z boczku, widzicie, specjalne klocki, ale też nie możemy na nie wskoczyć. No nie wiem, jak ktoś z was zna jakieś ciekawe te triki, to mi napiszcie, bo pod poprzednim filmikiem nie pisaliście w sumie jakichś ciekawych trików na tej mapce, może jeszcze nie wiedzieliście. No w sumie jeszcze na niej tak nie można oficjalnie grać, więc się nie dziwię. O matko, ale ja tutaj słabo na razie strasznie gram. Patrzcie, gdzie ja jestem! Ty! Normalnie wchodzę w ścianę. Znaliście, mordeczki, ten trik? Tu się da normalnie wejść w ścianę. A może bokiem tu sobie skoczę? Da się? Nie, nie da się. Tam was od razu rozwala, jak wskoczycie. W tej gierce raczej odpadnę, ale to jest taka gierka, żeby właśnie potestować tutaj troszkę trików. Później sobie zagramy kolejną i na przykład w tej kolejnej będę już tryhardował, żeby po prostu zrobić tutaj wina. Ale ta mapka jest naprawdę ciekawa. Jak to mnie tam hapsnęło? Widzieliście? Boże, jakim ja jestem botem. No, masakra, widzowie. Ale po tej gierce jeszcze ocenimy sobie, który skin z tej nowej aktualizacji 0.60 jest najlepszy. I wasze zdanie też mnie interesuje, więc oglądajcie do końca, pokażę wam wszystkie te skiny i mi powiecie, którego byście z nich wybrali. Okej, wskakujemy do bańki mydlanej, no i spróbujemy tutaj jakoś się przecisnąć boczkiem. Nie wiem, czy to mi się opłaci, ale dobra, przyspieszamy od razu, okej. Na tym tutaj bocznym wejściu trzecim jeszcze nie byłem. Dobra, skaczemy, patrzcie, jak mnie wybiło do przodu.
Nie był w sumie to najlepszy ruch w moim wykonaniu. Już jakiś chłopiec na mecie, a ja nawet chyba jeszcze w połowie mapy nie jestem. Masakra, widzowie, kibicujcie w komentarzu. Okej, wskoczyłem tutaj takim innym torem, nigdy wcześniej z niego nie jechałem. No i to mnie chyba przyspieszyło trochę. Dzięki temu mam szansę jeszcze awansować. Od razu wjeżdżamy w tą kulkę. Bardzo ładnie, teraz tutaj lecimy sobie do boku. Ależ to zrobiłem, ty! Patrz, jak ja szybko lecę. Tylko teraz tutaj trzeba spaść idealnie na właśnie tą ośmiorniczkę. No i ja tutaj chyba jeszcze przejdę do kolejnej rundy mimo wszystko, widzowie. Mimo że próbowałem robić triki, o nie! Albo jeszcze tutaj nie chwalę siebie, bo teraz troszkę słabiej mi poszło. Dobra, pięknie mnie to wybiło, skaczemy tutaj szybko. O, to było dobre, zdążyłem. No i ostatnia prosta, to jest tak naprawdę jest jakaś wielka nawalanka. Wszystko tu nagle leci na ciebie. Jezu, jak ja się wybiłem w górę fajnie. Okej, na razie idzie mi giga kozacko, patrzcie, jak ja się tu wybijam. Ej, co jest tam z tyłu? Tam jest normalnie restauracja pana kraba pod tłustym krabem, widzicie? Tam z tyłu na tej mapce ona jest, wow. No to co, lecimy teraz już półfinał, tutaj tylko 8 osób przejdzie, nie 16, to już tak łatwo nie będzie. A ja znam już tutaj kilka trików, więc już nie popełnię tych błędów, co w poprzedniej rundzie. I mam nadzieję, że mi się uda dojść do finału. Co się na mnie, kurde, uwzięła jakoś ta ośmiornica, ale ona mnie tak przyspieszyła, że jestem pierwszy, widzicie? Czasem nawet warto pod nią wpaść. Okej, skaczemy sobie w górę. Wow, ale mnie to wybombiło, ale to się opłaciło, bo patrzcie, gdzie ja już jestem. Oni tam gdzieś chodzą bokiem, a ja jestem już tutaj i mogę teraz sobie wskoczyć normalnie górą. I jako pierwszy na razie jestem na prowadzeniu. No i będę się zmierzał do mety. Kurczę, mogę tutaj zdobyć pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że zrobię wina. Ty, jakby mi się tutaj udało zrobić wina na tej nowej mapce, byłoby super. Znowu idę na skróty. Szkoda, że nie wpadłem tam jeszcze na tą rozgwiazdę, która by mnie wybiła w górę. To by już dopiero było pięknie. Ale jest naprawdę git. Patrzcie, wszystkie tutaj banieczki są dostępne dla mnie. Okej, co ja robię? Co to jest za tryhard? Jak ja się odbijam? Co jest? Tu jeszcze chcę wskoczyć. Nie, po co mogłem normalnie tam wskoczyć? A ja wymyślam jakieś kurcze. I co, aż tutaj mnie cofnęło? Mega dziwne to było, nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Aha, dobra, na dalszy już mnie etap dało, więc w sumie mi to pasuje. Jednak tutaj przeszedłem dalej, okej, skaczemy sobie na kolejne i cudownie. Jestem już prawie na mecie, a moich rywali nie widać. Halo, gdzie jesteście rywale moi? <laughs> Tam nikogo nie ma, nawet nie mam kogo spanczować. Więc jak widzicie, widzowie, forma mocna. Tak się powinno grać w tego Stumbla. Oj, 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 ale oberwałem. To boli, panie, to boli. To też boli, no. Agresywne to jest bardzo. I zobaczcie, możemy podziwiać teraz piękne widoczki. Co tam jeszcze jest z tyłu za tą metą, widzicie? Tutaj mamy jakieś różne roślinki. No fajnie to wygląda, bardzo fajna mapka. A więc co, widzowie, lecimy z finałową giereczką. Troszkę zaspałem na starcie, mam nadzieję, że jeszcze dojdę moich rywali, bo szkoda by było oddać im zwycięstwo. Ja jestem królem SpongeBobowej mapki, widzowie. Ja tutaj tylko mogę wygrywać, nie moi rywale, kurczę. Ja tu muszę być zwycięzcą. Oj, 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 oj. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Patrzcie, co za trik! Znaliście ten trik na nowej mapie? O matko, ej, to było mocne. Dobra, może ten trik pozwoli mi wygrać tutaj, zwyciężyć. Nie, nie, nie! Udało mi się jeszcze uciec, teraz troszkę słabo to rozegrałem, ale mamy szansę jeszcze to wygrać, mi się wydaje. Ja tu ich zaraz dojdę, spokojnie. <laughs> Jeszcze tutaj nie powiedziałem ostatniego słowa. Okej, teraz bardzo ładnie, możemy to nadrobić, ale moi rywale są dobrzy, to już jest finał, tutaj nie ma słabych graczy, tu tylko jedna osoba może wygrać. Jaki pech, że akurat piłką dostałem, no to jest totalny pech, dobra. Wskakujemy tutaj. Aj, nie, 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 nic chyba z tego nie będzie, widzowie. Tak mi dobrze szło we wcześniejszych, a tu kurczę, każda przeszkoda. Każda przeszkoda akurat mnie chce atakować. Jak ja z tego spadłem? Przecież to aż niemożliwe było. No nic, ale jestem już na kolejnym etapie. O wina będzie bardzo ciężko, bo nawet nie mogę przejść. No dobra, już teraz mi się udało <laughs> przejść. Gdzie ja w ogóle jestem? Ty, czy ja idę w złą stronę? Nie, no ja się pogubiłem ewidentnie, widzowie. Ja tu w złą stronę szedłem. <laughs> Nie no, o tej giereczce z całym szacunkiem, ale trzeba jak najszybciej zapomnieć. Przecież to jest tragedia, no już ktoś wygrał. Dobra, to teraz omówmy sobie wszystkie nowe skiny z tej aktualizacji. Po pierwsze mamy dwa skiny Diwali. One będą w specjalnym evencie, który wejdzie do Stumbla. Patrzcie, jak one fajnie wyglądają, mają takie światełka. Mi się bardziej podoba tutaj Diwali Gal od Diwali Gaia. Ta kobieta ma lepszego skina według mnie. W ogóle mega, mega fajnie się to świeci i to jest mityczny skinek. Mamy najśmieszniejszego skina w tej aktualizacji. Szczerze, wybieram tego SpongeBoba. On się cały telepie jak galaretka. W ogóle kolorystycznie mamy dzisiaj podobne ubranko do niego, widzicie? Ja i on jesteśmy podobni. Mega śmieszny skinek, no taki SpongeBob, co nie? Mamy też kosmitę, który normalnie ma macki. On nie ma nóg, tylko ma macki, widzicie? To jest kolejny mityk. Mityki są przekozackie w tej aktualizacji, bardzo mi się podobają. Mamy też Pudding Hit, czyli to jest ten skinek, którym przed chwilą graliśmy. On ma pęknięte to szkło, widzicie? Jak tak dalej pójdzie, to to szkło mu wpadnie do oczek. Ja nie chcę, żeby mu się coś stało. U góry ma też jakieś tam chyba słodycze powrzucane do tej bitej śmietany. W ogóle chłop nie ma stóp, nie? Jego buty tylko tam se latają. <laughs> I kurczę, jakaś farba mu wpada do środka. Śmieszny skinek. A jeśli chodzi o specjale, to mamy tutaj Ramena. On jest w ogóle z tej aktualizacji, czy z jakiejś wcześniejszej? Chyba z tej, ale nawet nie jestem pewny. Patrzcie, to jest normalnie chłop, który ma w swojej głowie zupę, czajcie? Ramen, to jest taka zupa. Myślę, że ją możecie kojarzyć i chłop normalnie to ma. Z tyłu ma pietruszkę na plecach. <laughs> O co chodzi? Mega dziwny skinek. No mamy jeszcze Ryla 401, to jest taki specjalny robocik, któremu glitchuje się komputerek, glitchuje się ekran. Wygląda to też dosyć ciekawie. Spójrzcie na Merkuriana. Jemu za to jakby jakiś wulkan w głowie buzował, ale ładny jest, taki fajny, złoty. Z tyłu ma jeszcze takie skrzydełka, że wygląda jak jakaś pszczoła. <laughs> No i chyba jeszcze Sagittarius, ale dużo jest podobnych skinów do niego w Stumblu, więc jego jakoś specjalnie tu nie będę omawiał. Jeśli chodzi o legendę, żebym nikogo nie pominął, teraz SpongeBob. Tylko ten SpongeBob ma coś dziwnego z oczami, coś dziwnego z rękami, coś dziwnego z nogami. On jest cały zrobiony jakby z jakiegoś złomu. Oprócz tego ma chyba mózg w takim specjalnym kole do nurkowania u góry. <laughs> Śmieszny jest ten SpongeBob giga. No i następnie mamy Thanksgiving Dinner, okej. Czy to jest kurczak podany na talerzu jako głowa? Czy on ma kuchenne rękawice i czy on w ogóle nie ma tułowia, tylko ma obrus? Nie no, co to jest za skin? Te skiny w tej aktualizacji są za mocne, serio. Patrzcie, jak to od tyłu śmiesznie wygląda. No dobra, mamy jeszcze tutaj Gigaton Fishera. O kurczę. No on ma fajnego irokeza w ogóle, takiego <laughs> zielonego. Świeci się, no spoko, też taki ciekawy skinek, ale tamte mi się bardziej podobały. Nie mogło to jeszcze zabraknąć epickich skinów, czyli m.in. Patryka Rozgwiazdy. To jest taki gigaszef. I mamy jeszcze panią Puff, czyli to jest ta pani, która uczyła SpongeBoba jeździć autem. Pamiętam w takim jednym odcinku, bo jak kiedyś SpongeBoba oglądałem.